Dzwonek dzwoni. Kochani, oznacza, że zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejną lekcję muzyki. Jak widzicie, na mojej głowie pojawił się nowy gadżet garderoby, czyli czapeczka. Pewnie się domyślacie, będziemy za chwilę rapowali. Więc słuchajcie, jeżeli macie czapeczki w domu, wiecie gdzie je macie, to biegnijcie szybko i wracajcie tutaj do mnie, bo czeka na Was rap o rodzinie. Uwaga, uwaga, drodzy uczniowie, tekst przed noskiem, więc zaczynamy. 3, 2 i...
Mama, tata, siostra, brat, oto nasz rodzinny świat. Babcia, dziadek, ciocia, wujek i nikogo nie brakuje.
Wszyscy razem się trzymamy, złej pogodzie się nie damy, bo nie ma jak w rodzinie, z nią czas cudownie płynie. Gdy wszyscy się wspieramy, zawojujemy świat. Bo nie ma jak w rodzinie, z nią czas cudownie płynie. Gdy wszyscy się wspieramy, zawojujemy świat.
A kto?
Mama, tata, siostra, brat, oto nasz rodzinny świat. Babcia, dziadek, ciocia, wujek i nikogo nie brakuje.
Wszyscy razem się trzymamy, złej pogodzie się nie damy.
Tak jest, super, bardzo Wam serdecznie dziękuję za wspólne wykonanie piosenki. Uwaga, uwaga, drodzy uczniowie, czy wszyscy widzimy, co będziemy teraz robić? Piosenka pod tytułem Jedzie pociąg z daleka. Na pierwszej lekcji uczyliśmy się zagrać. Dzisiaj, uwaga, wykonamy sobie ją wspólnie, więc teraz biegniemy po flety i przychodzimy z powrotem. Wróciliście już? Macie instrumenty? Bo uwaga, uwaga, zaczynamy kolejną część lekcji. Słuchajcie, najtrudniejszy dźwięk, przypominam, to jest C1, aż 7 dziurek trzeba zatkać, żeby go zagrać. A potem idzie jak z płatka. Słuchajcie, jesteście gotowi? Poćwiczyliście ją troszkę w domu, tą melodię? Jeżeli tak, to uwaga, uwaga! Teraz spróbujemy zagrać Jedzie pociąg, jedziemy w muzyczną podróż i uwaga, gramy w rytmie czacza.
Uwaga, słyszeliście melodię? Więc jedziemy muzycznym pociągiem do gorącej Kuby. Gotowi? Uwaga, 3, 2, 1 i... Cza, cza, cza. Słuchajcie, z Kuby jedziemy dalej. Hello, moi drodzy uczniowie, udajemy się na dziki zachód. Juhu! Jesteście gotowi? Siódemkę szykować? Pif, paf. Słuchajcie, z tego dzikiego zachodu przejechaliśmy tysiące kilometrów, ale nie wróciliśmy do Polski, ale jesteśmy blisko Polski. Kraj graniczący z naszym krajem. Nie powiem jaki i nie powiem nazwy tego rytmu, bo prosiłbym was, żebyście napisali w zeszytach, jakim jesteśmy kraju i jaki charakterystyczny taniec, rytm jest w tym kraju. Uwaga, zaczynamy! Siódemkę szykujemy i gramy! Hej! Jaki to kraj i jaki to taniec, jaki to rytm. Uwaga, jak widzieliście, też się tam parę razy pomyliłem, ale nie mówcie nikomu, zdarza się każdemu.
Uwaga, uwaga! Dźwięki znane i lubiane przez wszystkich uczniów. Kawałek powtórki, klucz wiolinowy, pięciolinia składa się z 5 linii i z 4 pól. I uwaga, uwaga, próbujemy rozszyfrować. C, D, E, F, G, A, H, C, C, H, A, G, F, E, D, C. Uwaga, uwaga, szybki konkurs. Ja mówię, gdzie dany dźwięk leży na pięciolinii, a wy mówicie jego nazwę. Uwaga, uwaga. Dźwięk, który znajduje się na drugiej linii, to... Super. G. Uwaga, uwaga. Dźwięk, który znajduje się na trzecim polu, to... C2. Super. Uwaga, uwaga. Dźwięk, który znajduje się na pierwszej linii, to... E. A na pierwszym polu? F. A na linii dolnej dodatkowej? Pięknie. C1. A jeszcze ostatni dźwięk, a na drugim polu? A. Super. Rewelacja. Uwaga, uwaga, czy wy widzicie, co się pojawiło na monitorach? Pojawiła się znana melodia, która wykorzystywana jest w wielu, wielu piosenkach czy w bajkach, opowiadająca, jak to dziadek założył farmę i jakie zwierzęta na tej farmie miał. I słuchajcie, teraz próbujemy rozszyfrować dźwięki. Dostaliście to wszystko wysłane przez WhatsAppa. I teraz jest prośba taka, abyście napisali, jakie to są dźwięki, bo chcielibyśmy to zagrać na flecie. Więc czytamy F, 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 C, D, D, C, A, A, G, G, F. Bardzo dobrze, jak zerkniecie dalej, to mamy powtórkę aż do pauzy ćwierćnutowej. Tak jest, to jest pauza ćwierćnutowa. Dobra, idziemy dalej. C, C, F, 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 C, C, F, F, F. I teraz będzie bardzo trudne, bardzo dużo dźwięków. Tylko szkoda, że cały czas te same. F, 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 F. I uwaga, uwaga, pojawia się znowu początek, czyli F, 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 C, D, D, C, A, A, G, G, F. I to jest cała piosenka. Dacie radę? Pewnie, że dacie radę, bo kto jak nie wy.
Słuchajcie, ja już jestem gotowy. A wy? Bierzemy flet, spróbujemy powoli zagrać. Uwaga, 3, 2, 1 i... Pauza. Pauza. Bardzo dobrze. Jak słyszeliście dźwięk C1, czyli aż 7 dziurek, tak jak wam cały czas w szkole mówiłem, jest bardzo trudny do zagrania. Naprawdę trzeba go dużo, dużo, dużo ćwiczyć i też nie zawsze wyjdzie, więc się nie martwcie. Słuchajcie, siedzę przy keyboardzie, żeby jeszcze raz z wami utrwalić ten utwór. Uwaga, jesteście gotowi? Powoli zaczynamy. Raz, dwa, trzy i C, C. Stop. Od F tym razem zaczynamy. Uwaga, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i F, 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 C, D, D, C, A, A, G, G, F. Pauza. C, F, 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 C, D, D, C, A, A, G, G, F. Pauza. C, C, F, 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 C, C, F, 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 C, D, D, C, A, A, G, G, F. Super! Słuchajcie, jeżeli jeszcze nie dacie rady w takim tempie, jak ja tutaj grałem dla was, to znak, że jeszcze troszkę musicie poćwiczyć sami. Zawsze możecie filmik przewinąć od momentu do momentu, którego tylko chcecie i możecie ćwiczyć. Uwaga, uwaga, a teraz zmiana banana. Zaśpiewamy sobie piosenkę pod tytułem Nutki filutki. Jeżeli macie wydrukowany tekst, to możecie zerknąć do waszych zeszytów. O, jeżeli nie, wszystko wam tu wyświetlę, żeby ułatwić wam sprawę. Uwaga, uwaga, zaczynamy!
Raz, dwa, trzy.
Na wszystkie zmartwienia, kłopoty i smutki najlepszym lekarstwem wesołe są nutki. Więc kiedy ponuro i czujesz się źle, te nutki filutki przypomną ci, że muzyka świat przenika i wszędzie może być. Muzyka łączy ludzi, nie można bez niej żyć.
I
Muzyka świat przenika i wszędzie może być. Muzyka łączy ludzi, nie można bez niej żyć. Bo nutki filutki, gdy krążą dokoła, otoczą, połączą, rozchmurzą nam czoła. Bo nutki filutki to taniec i śpiew, to radość dla wszystkich, zabawa i śmiech. Muzyka świat przenika i wszędzie może być. Muzyka łączy ludzi, nie można bez niej żyć. Muzyka świat przenika i wszędzie może być. Muzyka łączy ludzi, nie można bez niej żyć. Więc śpiewaj, bo możesz, bo śpiewa świat cały. I zdrowy, i chory, i duży, i mały. I cała natura też śpiewa i gra. Więc niech tak zostanie, niech muzyka trwa.
I
Muzyka świat przenika i wszędzie może być. Muzyka łączy ludzi, nie można bez niej żyć. Muzyka świat przenika i wszędzie może być. Muzyka łączy ludzi, nie można bez niej żyć.
Super, świetnie. Normalnie piątka albo nawet i szóstka dla was za ten piękny śpiew. Słuchajcie, ale to nie koniec. Przemieściłem się w tajemne miejsce w moim muzycznym pokoju. I słuchajcie, zadanie domowe. To wcale nie jest statek kosmiczny. Zadanie domowe, żebyście zapisali w waszych zeszytach, jaki instrument widzicie za mną. Uwaga, uwaga, jest tam litera U, więc dobrze przemyśleć, jakie to U ma być. Uwaga, co to jest? Na zadanie domowe, kochani, wpiszcie do zeszytów, co to za instrument. O proszę. Co by to mogło być?
A teraz Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia do następnej lekcji. Do widzenia, dzieci. Pa!